Cześć i czołem, przed Wami L G G trzy przeznaczony dla mniej zasobnych portfeli. Wysyp telefonów Koreańczyków może być dobrym zjawiskiem, lecz z drugiej strony taka polityka może doprowadzić L G do podobnej sytuacji co Samsunga. Wypuszczenie na rynek dużej ilości smartfonów o bardzo podobnej charakterystyce nie podbija mojego serca, lecz w przypadku L G G trzy S muszę powiedzieć, że pomysł mi się podoba. Testowany dzisiaj model jest bardzo mocnym smartfonem, któremu można przypisać miano mini. W końcu inni producenci w ten sposób nazywają pomniejszone i bardziej ubogie flagowce. Ja nie odważę się w tym teście nazwać G trzy S wersją mini G trzy, bo to absolutnie nie ten kaliber smartfona. Testowany dzisiaj model wizualnie jest łudząco podobny do obecnego flagowca. Identyczna bryła, te same schematy, elegancki wygląd, podobne materiały, z których urządzenia zostały złożone. Te cechy powodują, że G trzy S na pierwszy rzut oka wywołuje respekt. Dopiero przykładając wersję S do czołowego smartfona widać różnicę. S K jest nieco mniejsza i na dobrą sprawę koniec wizualnych różnic. No może jeszcze ramki są nieco grubsze, ale nikt nie będzie przecież biegał z linijką i mierzył ten parametr. Osobiście wygląd G trzy S uważam za sprawę podrzędną. Nie wywołuje we mnie ten design emocji, jest to zwykły szary schemat, pozbawiony jakiejkolwiek atrakcyjności. Sugerując się wyglądem przy zakupie nowego urządzenia, G trzy S na początku bym odrzucił. Na rynku jest wiele innych, ładniejszych smartfonów. Pręgowana klapka baterii w białej wersji wygląda jeszcze jako tako, lecz w pozostałych opcjach daje to efekt kiczowatej aluzji do metalowych plecków. Absolutnie nie kupuję tej wizji. To, co pozytywnego mogę powiedzieć o budowie, to fakt mocno wyprofilowanej bryły, dzięki której chwyt telefonu jest znacznie wygodniejszy niż w przypadku prostych jak deska smartfonów. Szukając pozytywnych aspektów, trzeba też powiedzieć o przyzwoitych ramkach, o których chwilę temu wspominałem. Jak na tę półkę cenową to są więcej niż dobre, ale do G trzy sporo brakuje. Pod względem wykonania stwierdzę dziwną zależność. Mniejsza, bardziej budżetowa wersja flagowca L G jest w moim odczuciu lepiej wykonana od topowego modelu. Plastikowa klapka baterii nie daje odczucia kiczu, jest matowa i zdecydowanie lepiej trzyma się dłoni. Nie wiem, jak wypada ta kwestia w innych wersjach kolorystycznych, ale biała opcja zyskała moją aprobatę. Urządzenie w najgrubszym miejscu mierzy ponad jeden centymetr, co jest jak na smartfonowe standardy sporo. Na szczęście zagięta obudowa minimalizuje ten efekt wręcz do minimum, dzięki czemu G trzy S nie nazwałbym spaślakiem, pomimo że specyfikacja wskazuje na coś zupełnie innego. Waga stu trzydziestu czterech gramów jest całkiem ok. Telefon jest odpowiednio masywny, ale z drugiej strony w kieszeni nie powoduje zamieszania.
Tak jak w teście G trzy i dzisiaj wspomnę o nietypowym zagraniu L G, które umieściło przyciski regulacji głośności wraz z włącznikiem na tylnej klapce. Rozwiązanie to na początku nie do końca może się podobać, bo zanim przywykniemy do zupełnie nowego położenia kluczowych klawiszy, to czekać nas będzie cała seria błędów i pomyłek. Gdy już przywykniemy do ich nowego położenia, to gwarantuję Wam, że będziecie wychwalać to rozwiązanie. W związku z takim zagospodarowaniem przestrzeni na lewej i prawej krawędzi nie odnajdziemy żadnych złącz ani przycisków. Góra smartfona skrywa mikrofon multimedialny oraz port podczerwieni. Przeciwna strona to złącze jack trzy i pół milimetra wraz z mikro U S B. Front skrywa diodę powiadamiającą, głośnik rozmów, czujnik zbliżeniowy oraz kamerkę do wideorozmów o rozdzielczości jeden i trzy dziesiąte megapiksela. Jak możecie zauważyć, pod ekranem zabrakło przycisków systemowych, zostały one wplecione w interfejs, dzięki czemu możemy dowolnie konfigurować ich kolejność lub dodawać nowe skróty. Świetna sprawa. Patrząc na pięciocalowy ekran o rozdzielczości H D można dojść do wniosku, że w tej cenie jest to bardzo dobry wybór. Pomimo że główne wartości cechujące ekran, a więc przekątna i rozdzielczość, nie rzucają z fotela, bo dwieście dziewięćdziesiąt cztery piksele na cal to wynik niespecjalnie dobry, lecz oddanie kolorów, kontrast, nasycenie barw sprawiają, że przyjemnością jest korzystać z tego typu wyświetlacza. Technologia ekranu L C D I P S zapewnia nam w tym przypadku świetne oddanie barw, naturalne, ale nie przejaskrawione kolory, niezłą czerń i dosyć przeciętną biel. Do odzwierciedlanego obrazu zastrzeżeń większych nie mam. Podczas przekręcania urządzenia barwy nieco bledną. Mleczna poświata jest dosyć charakterystycznym zjawiskiem w produktach L G, więc może Koreańczycy powinni popracować nad tą kwestią. Przedziwna sytuacja ma miejsce podczas zmiany intensywności podświetlenia panelu. Na początku nie byłem przekonany do słuszności swojej tezy, a gdy przyłożyłem ucho, tak, tak, to nie pomyłka, do obudowy, to usłyszałem bardzo wysoki dźwięk wydobywający się z wnętrza G trzy S. Taka sytuacja przytrafia mi się za każdym razem, gdy podkręcałem podświetlenie obrazu na maksa. Ten odgłos bardzo przypomina mi szum morza, więc nie pozostało mi nic innego, jak przebrać się na plażę, bo morze zagwarantowało nam już L G G trzy S. Bez komentarza. Sama jasność nie jest zła, w słoneczne dni nie powinno być problemu z czytelnością obrazu, ale ten pisk, no niestety. Na froncie L G zastosowało szkło Gorilla Glass trzy, którego zadaniem jest minimalizować do granic możliwości uszczerbki mechaniczne. Mój egzemplarz jest wolny od rys, więc jak widać na załączonym obrazku, to się sprawdza. Podzespoły umieszczone wewnątrz tego smartfona należy zaliczać do średniaków. Czterordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon czterysta o taktowaniu jeden i dwie dziesiąte gigaherca wraz z Adreno trzysta pięć to zestaw ubogi, bardzo ubogi zważywszy na cenę, w jakim znajdziemy ten model. Te same bebechy można kupić razem z ultrabudżetową Xperią E trzy.
Trzeba przyznać, L G mocno przyoszczędziło, co mi się bardzo nie podoba. Na szczęście producent zadbał o przyzwoitą optymalizację i w trakcie codziennej pracy bardzo tego nie widać. jeden gigabajt pamięci RAM i osiem giga na pliki to nic odkrywczego, a absolutny standard. Na stronie L G można zobaczyć, że producent wyróżnia baterię jako wydajną jednostkę. W praktyce dwa tysiące pięćset czterdzieści miliamperogodzin pozwala na maks półtora dnia pracy przy normalnym użytkowaniu. Kolejny przykład pokazujący, że jednak nie jest to smartfon najwyższych lotów. Kto jest zainteresowany kwestią nakładki systemowej, to odsyłam do recenzji L G G trzy. Nakładka jest bardzo szeroko personalizowana z licznymi możliwościami modyfikacyjnymi. Niewątpliwie to działa na plus, bo dzięki temu diametralnie możemy zmienić interfejs swojego L G. Stwierdzenie telefon telefonowi nierówny świetnie odnajduje się w tej sytuacji, bo pomimo posiadania tego samego modelu możemy mieć zupełnie dwa różne telefony. Pomimo raczej słabych podzespołów, G trzy S działa sprawnie, szybko i bez kompromisów. Obawiam się jednak, że gdy mocniej dociążymy słuchawkę licznymi programami, to wtedy dopiero zaczną się schody. Przy około czterdziestu zainstalowanych aplikacjach testowany się model działa płynnie, lecz zdarzają mu się pewne spowolnienia, takie typowe przymulenia spowodowane koniecznością dłuższego przeanalizowania sygnałów, które wprowadzamy za pomocą palca. Bardzo praktyczną sprawą są pływające okna Q-Slide, dzięki nim możemy przeglądać kilka aplikacji naraz. Wszystko kontroluje Android cztery cztery dwa. W ostatnim czasie L G mocno stawia na aparat w swoich smartfonach. Nawet budżetowe urządzenia są wyposażone w przyzwoitej jakości elektroniczne klisze. W przypadku G trzy S pstrykacz robi świetne wrażenie, w końcu obok obiektywu znalazł się laserowy fokus, identyczny co w L G G trzy, a to świadczy, że producent poważnie podszedł do kwestii zdjęć. Tak też rzeczywiście jest. Aparat rozdzielczości osiem megapikseli gwarantuje naprawdę świetną szczegółowość zdjęć. Ziarno widać dopiero przy przybliżaniu, ale to też jest zależne od warunków pogodowych. Jeżeli zadbacie o dobre doświetlenie scenerii, to rezultaty będą zniewalające. Niestety mocno rozczarowała mnie przypadłość wszystkich, podkreślam, wszystkich zdjęć. Na każdej fotce widać pożółkłe kolory, regulowany balans bieli bardzo by się przydał, lecz próżno szukać tej opcji w ustawieniach aparatu, które są niezwykle ubogie. L G wprowadziło nowy interfejs aparatu, w którym wszystko na pierwszy rzut oka jest poukrywane, a tak naprawdę niewiele możemy znaleźć dodatkowych opcji. Oprócz zmiany trybu rozmiaru zdjęcia, to nie da rady w żaden sposób wpływać na wykonywane fotki. Trochę słabo. L G G trzy S oferuje możliwość nagrywania filmów Full H D. Klipy są raczej słabe. Wypuściłem G trzy S na głęboką wodę, filmując w ciężkich warunkach za pomocą diody doświetlającej i niestety tego pożałowałem. Efekt w postaci pliku wideo był bardzo słaby.
Obniżony poziom bilansuje nam jakość muzyki. Nie jest to co prawda topowy model muzyczny, nie jest to również smartfon, który rzuciłby mnie na kolana, ale muszę przyznać, jest to solidne urządzenie muzyczne. Barwa dźwięku jest przyjemna dla ucha, czasami w dolnych partiach słychać delikatne szumy, szczególnie przy basach. Aplikacja muzyczna jest identyczna co ta w G trzy. Brakuje szerokich możliwości zmiany charakterystyki dźwięku, lecz sam program jest dość czytelny i intuicyjny. Oglądanie filmów na G trzy jest bardzo przyjemne, o ile smartfon odtworzy plik. Niestety testowany dzisiaj model ma bardzo duże problemy ze wsparciem filmów H D i formatem D V X. Bardzo duży procent moich testowych klipów nie był odtwarzany lub słuchać było jedynie dźwięk. W takim wypadku należy zainstalować zewnętrzny odtwarzacz. L G wyposażyło swój smartfon w technologię cztery G, dzięki czemu prędkość pobierania danych może być hiperszybka. W przypadku Wi-Fi wydajność spada, lecz i tak w żadnej sytuacji nie mogę mówić o jakichkolwiek niedoskonałościach związanych z surfowaniem w sieci. Duży pięciocalowy ekran pozwala na wyświetlanie wielu treści jednocześnie, co jest warte podkreślenia. Podsumowując, L G G trzy S nie jest tak rewelacyjnym urządzeniem, na jakie wyglądało przed testami. Bardzo duże rozczarowanie spotkało mnie w kwestii podzespołów, które są zupełnie nieadekwatne do ceny słuchawki. Multimedia, ekran, aparat stoją na wysokim poziomie. Decydując się na ten model, wiedzcie, że nie jest to wydajnościowy potwór, do prostych i średnio zaawansowanych działań będzie idealny. To tyle z mojej strony, dziękuję Wam za dotrwanie do końca. W tym miejscu czas na szybkie ogłoszenia. Pierwsze z nich to zaproszenie na mojego Facebooka, gdzie możecie zadawać mi pytania i być na bieżąco z nowymi materiałami. Zachęcam również do subskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego odcinka i do odwiedzania mojego bloga mobileo kropka net. Znajdziecie tam recenzję tekstową urządzenia, pod którym możecie spodziewać się odpowiedzi na każde, nawet najgłupsze pytanie. Warto tam zaglądać. Jeżeli szukacie najlepszej oferty cenowej, to oczywiście umieszczam link do porównywarki cenowej. Po co przepłacać, skoro można kupić taniej? Tyczy się to również ofert operatorów, miksów abonamentów i tym podobne. Na moim blogu udostępniam narzędzie, dzięki któremu znajdziecie idealną ofertę G S M do własnych potrzeb. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Dzięki jeszcze raz i do następnego. Cześć!